Mam taką sosnę na skraju mojego lasu nad rzeką, która palcem pnia swojego ukazuje niebo. Ma stamtąd świetny widok na wsie po drugiej stronie rzeki, na Czerwonak. Wczoraj, kiedy myślałam o bajce na dzisiejszy dzień, przytuliłam się do tej sosny i poprosiłam: sosno, sosno, opowiedz mi historię o wielkiej miłości. Przyłożyłam ucho do pnia, a wtedy sosna powiedziała tak. W tamtej wsi mieszka chłop i kobieta. Bardzo są szczęśliwi ze sobą. Mają niewielki, niewielki płachatek ziemi, a aż dwa konie w stajni. W obórce krowę, kozę, gęsi na podwórku. Pewnego dnia kobieta przychodzi do swojego męża i powiada: hmm, wiesz, skończyły nam się dukaty, może sprzedałbyś jednego konia na targu? Potrzebowalibyśmy trochę grosiwa, żeby kupić to i owo do gospodarstwa. I chłop powiedział: przecież mamy jeszcze sto dukatów w skrzyni. No tak, ale to jest tak na czarną godzinę. No i następnego dnia przyszedł na śródkę, na rynek, bo tam właśnie we środy odbywały się targi. A koń, trzeba wam wiedzieć, był piękny, wyjątkowy i zdrowy. Ślepia świeciły mu jak gwiazdy i oczy błyszczały zdrowiem, a maść miał wyszczotkowaną. Jednak tego dnia na targu było bardzo wiele koni i nikt nawet nie spojrzał na jego zwierzę. Stał tam wiele godzin, aż wreszcie koło południa stwierdził, że na nic to. Zasmucony wziął konie na postronku i ruszył w powrotną drogę. Wyszedł już z miasta i szedł i szedł, kiedy spotkał człowieka, który prowadził krowę. Co żeś ty taki smutny? A, no bo miałem sprzedać konia, potrzebujemy dukatów. Nie martw się, zamień konia na moją krowę. I chłop ochoczo się zamienił. Będziesz miał mleko i wszystko. Uszedł parę kroków, ale nadal był smutny. Spotkał człowieka, który prowadził kozę. Co żeś taki smutny? Hmm, opowiedział mu swoją historię. Zamień krowę na kozę. Kozie mleko lepsze od krowiego i sery można zrobić. Zamienił posłusznie. Szedł dalej, nadal smutny. Spotkał człowieka, który niósł gęś. Co żeś taki smutny? No to wyjawił mu powody swojego smutku. Zamień kozę na moją tłustą gęś, ugotujesz z niej rosół, przepyszny, zdrowy rosół z takiej gęsi.
Chłop, niewiele myśląc, zamienił kozę na gęś. Idzie z tą gęsią i spotkał człowieka, który niósł koguta. I ten powiada mu: kogut, kogut wspaniały, pyszny. Zamienił gęś na koguta. Idzie z tym kogutem i już się prawie zmierzchało. Dzień dobiegał końca. I wtedy poczuł, jak bardzo jest głodny i spragniony. Cały dzień nic nie jadł i nie pił. Patrzy, to już jego wieś, ale na brzegu wsi stała karczma. Zaszedł do karczmy z tym kogutem pod pachą, ale z pustymi kieszeniami. Nie miał tam grosiwa. Karczmarz spojrzał na niego i powiada: co tak stoisz, siadaj. Nie mam pieniędzy, karczmarzu. Eee, głodniście. Tak, bardzo. I spragnieni pewnie. Och, jak chce mi się pić. Siadajcie, dajcie mi tego koguta i dostaniecie za to jadła i popitki. Z ochotą oddał koguta i karczmarz przyniósł mu całą miskę pysznego jedzenia i jeszcze kufel ciepłego piwa postawił. Zajadał z uśmiechem. Przyszedł kum, jego sąsiad. Powiada: a coście tacy weseli? No i ten opowiedział mu całą historię, jak to z koniem, z krową, z kozą było, jak to wszystko pozamieniał, a teraz właśnie za tego koguta przy tej uczcie sobie zasiadł. Oj, powiada kum, ja na waszym miejscu nie byłbym taki wesół. Coś mi się zdaje, że jak wrócicie do domu, to wam żona żebra porachuje. Co też mówicie, kumie? Ja mam bardzo dobrą żonę. Moja żona mnie bardzo kocha i zawsze mi mówi, że mam rację. Cokolwiek zrobię, mówi, dobrze zrobiłeś, masz rację. Ha! Ale nie teraz, powiada kum. Ja to się znam na kobietach. Czekają cię, sąsiedzie, trudne rozmowy albo i co gorszego. Nie, to niemożliwe. Ja znam swoją żonę. Moja żona mnie kocha. Złego słowa na mnie nigdy nie powiedziała. Nie dziś. Dziś będzie inaczej. Założymy się? Dobrze, możemy się założyć. Ja mam sto dukatów. Dobrze, zakładamy się o sto dukatów. Przecięli zakład i ruszyli do domu naszego gospodarza. I kiedy ten wszedł do domu, zostawił drzwi uchylone, aby ten kum mógł słyszeć i widzieć, co się dzieje. A żona z otwartymi ramionami. Mój kochany mężu, jak dobrze, że wróciłeś. No czekam tu na ciebie z wieczerzą. Siadaj, opowiadaj, co się wydarzyło, co tam z koniem i w ogóle. I mąż wszystko zaczął opowiadać, co się wydarzyło.
A wtedy żona mówi, dobrze zrobiłeś, dobrze zrobiłeś, niepodobno, żebyś cały dzień bez jedzenia i popitki był. Przecież niepotrzebny nam kogut, jeszcze by nas budził przed świtem. I wtedy kum wyszedł za ukry- z ukrycia, za tych drzwi. Pokłonił się nisko miłości, którą poczuł i zobaczył w tym domu. I bez żalu, bez żadnego żalu oddał swoje sto dukatów.